Siema. Witajcie w kolejnym odcinku serii tutorialowej. Tym razem będzie wymiana kabinówki w Volkswagenie T cztery. A akurat to jest Multivan, rocznik dwa tysiące pierwszy bodajże. No i tak, jeżeli chodzi o kabinóweczkę, tutaj mamy bardzo prosty dostęp spod maski, mamy trzy klipsy do otwarcia. Wyciągamy całą tą obudowę z siatką. Po wyjęciu mamy okrągły filtr. Wyciągamy całą tą podstawę spod obudowy. Mamy sobie i nam ładnie wychodzi cała podstawa. Mamy filtr, akurat Sofima, taka nawet, nawet świeża. Trzyma się tutaj na a, takich zatrzaskach. Tu już jeden wyłamany widać niestety. Po prostu te klipsy się luzuje. Wyciąga filtr. Wkładamy nowy na miejsce i składamy w odwrotnej kolejności. Bardzo prosto. Sensowny system w Volkswagenie, nie tak jak niektóre wymysły, na przykład grupy P S A. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o demontaż i montaż. W tej chwili tutaj tym wycięciem trzeba włożyć w pokrywę i ładnie nam wchodzi do środka. Jak widzicie, tam już jest wymiennik, spływ. Już mamy zmontowane, to z powrotem ustalamy na miejsce. Tutaj orientację nam wyznacza ten, ten dzióbek. Na dole jest spływ, od razu też sobie dobrze sprawdzić, jak spływ wygląda. Montujemy i po robocie. Trzeba uważać tutaj przy podszybiu, żeby nie przyczasnąć. Można sobie ewentualnie jeszcze wykręcić, e, e, odpiąć przepływomierz, ale to nie jest konieczne. Tak jak już mamy zatrzaski na miejscu, zapinamy i to by było na tyle. Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!